Witajcie kochani na kanale KitchenBookTV. Pokażę Wam, jak przygotować przepyszną sałatkę grecką. Listki sałaty układam na talerzu. Na liście układam zielonego ogórka pokrojonego w grubą kostkę. Pomidorki koktajlowe przecięte na pół. Grubo pokrojoną fetę. Trochę czerwonej cebuli pokrojonej w piórka. Zielone oliwki. Sałatkę oprószam suszonym oregano i polewam oliwą z oliwek. I gotowe. Zostawcie lajka pod filmem, subskrybujcie kanał KitchenBookTV i zapraszam Was na nasz profil na Facebooku i Instagramie. Buziaki, pa pa!